Hej, tu Marzka. Dzisiaj pogadamy sobie tak szczerze od serca. Dlaczego monat nie działa? Będzie kontrowersyjnie. Część z Was może się z tym zgodzi, część pewnie się nie zgodzi. Ale prawda musi wyjść na jaw. Zaczynamy. W kilku punktach pogadamy sobie dlaczego monat nie działa. Dlaczego twierdzisz, że monat nie działa. Otóż kupujesz na własną rękę z niewiadomych źródeł, na eBayu, na Allegro, na Amazonie, na Olaplex, gdziekolwiek indziej. Od koleżanki, która nie jest zadowolona z produktów i nie chciało jej się odesłać produktów do firmy, żeby odzyskać swoje pieniądze, bo firma daje 30 dni gwarancji i jeżeli jesteś niezadowolony z jakiegokolwiek powodu, odsyłasz produkty, firma oddaje Ci pieniądze. Przede wszystkim nie wiesz również, czy produkty, na które się decydujesz, to są produkty przeznaczone do Twoich problemów skórnych i Twojego rodzaju włosów. Zakupując produkty u ambasadora, osoby, która wprowadza markę na rynek, nie współpracujesz z nią. Czyli spotkaliście się, kupujesz raz i już więcej nie odzywasz się do osoby prowadzącej. I ta osoba nie jest w stanie dowiedzieć się, dlaczego jesteś niezadowolony. Może trzeba by było wprowadzić kilka zmian. Może, kolejny ważny punkt, może nie stosujesz się do danych wskazówek. Twierdzisz, że rozumiesz, na czym polega, jak używać te produkty, bo jest zasadnicza różnica w używaniu tych produktów niżeli takich drogeryjnych. Otóż twierdzisz, że stosujesz się do zaleceń, ale wciąż monat nie działa, wciąż Twoje włosy nie są ładne, nie są takie, jakie oczekiwałeś. Nagle okazuje się, że nie mówisz prawdy. Nagle okazuje się, że używasz jeszcze dodatkowo innych produktów. Nie stosujesz się i używasz zupełnie inaczej. Czyli na przykład po masce Replenish nie nakładasz odżywki i tu jest właśnie klucz. Bo maska Replenish otwiera łuski włosa, a żeby ją zamknąć, potrzebna jest odżywka do tego. A Ty robisz odwrotnie i dlatego jesteś niezadowolona. Kolejna rzecz, Osoba, od której kupujesz produkty, przedstawiciel firmy, jest nierzetelny. Zdarzają się takie osoby. Niestety nie mam na to wpływu. Firma również nie ma. Ale nic straconego, zawsze masz numer do działu obsługi klienta i zawsze możesz się skontaktować z nimi w celu dobrania odpowiednich produktów bądź rozwiania jakichkolwiek wątpliwości. Oni są tam po to, żeby Ci pomóc. Jeżeli osoba, od której kupujesz, jest po prostu nielojalna wobec Ciebie i zależy jej tylko na tym, żeby sprzedać, a nie pomóc Tobie w Twoich problemach. Może do końca jeszcze jedna rzecz, może do końca nie przedstawiłaś wszystkich problemów swoich osobie, która przedstawicielowi firmy, tak? Bo to jest bardzo ważne. Tutaj nie ma produktów all in one. Każdy jest do i od innego problemu, włosowego czy skórnego, tak? Kolejne, nie dałeś, nie dałaś sobie czasu. To wszystko jest proces, więc im większe ubytki, tym proces się wydłuża. Te produkty nie są produktami leczniczymi, tylko pielęgnacyjnymi. W naturalny sposób pobudzają porost włosów. Jeżeli Twoje mieszki są tylko i wyłącznie uśpione pod skorupą silikonów nabudowań, to Monat pomoże. Jeżeli Twoje mieszki włosowe są martwe od dawna, to nic innego nie pomoże, tylko przeszczep. Nie masz zdjęcia przed. Bardzo ważne jest podczas używania tych produktów, żeby robić sobie takie portfolio, prowadzić historię, tak, żeby można było wrócić i porównać, jak wyglądały włosy przed, w trakcie i po. Więc myślisz, że nie działa, ale tak naprawdę nie masz dowodów na to, bo nie możesz porównać. Zdjęcie, wideo odzwierciedla wszystko. Niepotrzebne są żadne komentarze do tego. Wchodzisz w fazę detoksu. Osoba prowadząca nie poinformowała Cię na przykład o detoksie, albo z nią nie współpracujesz, przestraszysz się, że Twoje włosy zaczynają i skóra głowy wyglądać gorzej niż przed używaniem produktów Monat. Dlaczego tak się dzieje? Otóż te produkty, jak wspomniałam, ściągają nabudowania, więc wyobraźcie sobie, że na Waszą głowę i Wasze włosy kładziecie sobie plastelinę. I teraz to jest proces, żeby ta plastelina zeszła z Waszych włosów, więc będzie to trochę trwało. Szamponami Monat myjemy zawsze dwa razy. W celu pierwsze mycie ma na celu ściąganie nabudowań, silikonów, wszystkiego, co się znajduje na naszej głowie niepotrzebne. Nasze włosy są oblepione tym wszystkim, więc pierwsze mycie ściąga to wszystko. Dlatego możecie mieć wrażenie, że wasze włosy i skóra głowy wygląda dużo gorzej.
Drugie mycie ma na celu pielęgnacyjnym, tak? Czyli pobudza Wasz porost włosów, dostarcza wszystkich składników, które Wasze włosy i Wasza skóra potrzebują w danym momencie, bo po prostu tej fazy detoksu nie przetrwałaś. Dlatego tak ważne jest współpracowanie razem z osobą prowadzącą i nie kierowanie się myśleniem, a ja lepiej wiem, jak myje się przecież moją własną głowę. Otóż wracamy znowu do początku. Osoba prowadząca jest w stanie Ci doradzić, dosłać próbki, dosłać ewentualnie produkt, wymienić. Po prostu jest po to, żeby Ci pomóc, a nie wcisnąć na chama produkt, żeby tylko zarobić. Tak jak wspomniałam, jeżeli trafisz na osobę rzetelną, która z godnością reprezentuje firmę i jest zadowolona z tych produktów, dlatego je poleca, to wygląda to tak, jak powinno wyglądać. Tak? Współpraca. Kolejna rzecz, bardzo ważna. Jesteś uczulony, uczulona na jakikolwiek składnik, który jest w produktach. Tak? Produkty są na bazie naturalnej, nie są testowane na zwierzętach, są wegańskie. To jest pierwsza linia przeciwstarzeniowa do włosów. I załóżmy, jesteś uczulony, uczulona na miętę, a w niektórych produktach jest właśnie mięta. I nagle się okazuje, że występuje alergiczna reakcja. I znowu hejt, monat nie działa. Dlatego, jeszcze raz powtarzam, masz 30 dni gwarancji i całkowity zwrot pieniędzy. Dlaczego włosy pod monat wypadają? Często się z tym spotykam. Otóż wracamy do fazy detoksu. W momencie, kiedy Twoje włosy są przyklejone do skorupy silikonowej, która znajduje się na Twojej głowie, to podczas pierwszego mycia szamponami Monat ściąga szampon, to pierwsze mycie ściąga Ci właśnie te nabudowania i tym samym odpadają te przyklejone martwe włosy, ale to bardzo dobry znak, dlatego że te włosy martwe dały teraz miejsce dla tych nowych baby hair, tak zwanych baby hair. Więc to dobra oznaka. Kolejna sprawa jest jeszcze taka, że włosy wypadają Ci nie po produktach Monat, ale w tym samym czasie nie bierzesz pod uwagę tego, że coś się dzieje w Twoim organizmie. Jeżeli coś się dzieje w organizmie, to ciało pokazuje, tak? Masz bardzo dużo stresu właśnie w tym czasie. Stres to jest największy wróg każdego. Kolejna rzecz. Nie wysypiasz się. Nie dbasz o swoją dietę.
Nie dostarczasz odpowiedniej ilości płynów do swojego organizmu, nie stosujesz suplementów. To wszystko ma ogromne znaczenie. Dlatego zanim będziesz hejtować Monat, monat nie działa, myślę, że te kilka bardzo ważnych rzeczy, które tutaj wymieniłam, da Ci teraz zupełnie inny obraz, rozwieje Twoje obiekcje. Taki miał cel to wideo, taki właśnie miało cel. Mam nadzieję, że pomoże Ci to zrozumieć kilka bardzo ważnych rzeczy. Jeszcze tak sobie myślę. Nie masz do czynienia, nigdy nie używałaś, nie używałeś produktów, ale słyszałeś, że ktoś tam słyszał, że ktoś tam przeczytał gdzieś, bo ktoś napisał, bo gdzieś tam wyczytał, to Ty już nie chcesz. No to jak możesz podjąć decyzję, jak możesz ocenić, że coś nie działa, skoro jeszcze tego nie wypróbowałaś, nie wypróbowałeś? Nie zapominajmy jeszcze o tym, że hejterzy to są również osoby, zdarzają się wśród hejterów osoby, które dostają duży hajs za hejtowanie danej marki. I to jest zupełnie normalne. W polityce tak się dzieje, wszędzie się tak dzieje. Wszędzie gdzieś tam są jakieś przekręty. Dlatego zanim powiesz nie, po prostu spróbuj. Nie masz nic do stracenia. I tak myjesz głowę? I tak, więc dlaczego nie spróbować? Masz gwarancję 30 dni i zwrot pieniędzy, jeżeli jesteś z jakiegokolwiek powodu niezadowolony, niezadowolona. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że to wideo naprawdę da Wam dużo do myślenia. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie, czy spotkaliście się z hejtem, czy raczej jego unikacie i jesteście osobami takimi, które jak nie sprawdzą na własnej skórze, to się nie wypowiedzą. Ściskam Was. Pa!